Że jak sami wiecie, gospodarka wodno-ściekowa leży. Odpady od przypadku do przypadku. Ja to nazywam, że to, co w tej chwili zdarzyło się w tej perspektywie, ktoś chyba nie miał wizji. Ktoś nie miał wizji szachisty, gdzie trzeba było przewidzieć parę ruchów do przodu. Ja to prywatnie nazywam, że my organizujemy wesele dla bogatego. No porównać sobie Lublin, Puławy, Warszawę i tak dalej z waszymi gminami, choć no, tak jak na początku powiedziałem, rzeczywiście byłem pełen zachwytu, że tak dużo się zrobiło i przyjemnie, bo częściej byłem wówczas u was. Przede wszystkim jestem bardzo wdzięczny za bardzo dobrą dotychczasową współpracę. Naprawdę nie będzie to jakimś truizmem, gdy powiem, że, przy, że współpraca z wami sprawiała nam wielką przyjemność. Była bezkonfliktowa. Proszę zwrócić uwagę, że w wojewódzkim funduszu nie ma ani jednej osoby odnośnie windykacji i żaden samorząd nie był z nami w konflikcie sądowym, czego Państwu życzę, by tak zawsze było.
Przede wszystkim to, co dotyczy organów prowadzących na najniższym szczeblu, czyli wójtów, to oczywiście obowiązek edukacji przedszkolnej. Pamiętamy, że pani minister bardzo intensywnie jak gdyby podjęła pracę nad tym, by reaktywować przedszkola, które wiele lat temu jakimś cudem albo nierozwagą zostały zlikwidowane w małych miejscowościach i przez to staliśmy się państwem, w którym edukacja przedszkolna jest na bardzo niskim poziomie, chociaż jeżeli byśmy porównali dane z dwa tysiące piątego szóstego roku, to w roku dwa tysiące dziesiątym jedenastym, czyli w tym roku szkolnym, wzrosło, wzrosła ta edukacja przedszkolna o dwadzieścia procent, czyli cyfra jest no, dosyć znacząca jak na nasze warunki, niemniej jeszcze niezadowalająca. I myślę, że najważniejsze w tej chwili jest to, że wyrasta czy dojrzewa społeczeństwo do tej świadomości, że ta edukacja przedszkolna jest niezbędnym warunkiem dalszego rozwoju dzieci i młodzieży, ich intelektu, ich wiedzy i umiejętności, bo jak do tej pory to pamiętam sprzed dwóch lat protesty przed kuratorium, gdzie garstka rodziców z takim hasłem paradowała pod moją instytucją z napisem pięciolatki nie do szkoły, lecz do matki, jak gdyby no, zaprzeczając, że tylko miłość rodzicielska jest w stanie przygotować dziecko do życia. My wiemy, że to trzeba jednak, to są panie z poradni doskonale chyba mnie by wsparły w tym twierdzeniu, że mądra miłość pozwala na dobrą edukację i jak te dwie rzeczy idą w parze, to dopiero mamy W sumie rozwój harmonijny, pozwalający na właśnie kształtowanie młodego człowieka. Proszę Państwa, to co niepokoi wszystkich, a organy prowadzące już od dawna, organy typu jednostki samorządu terytorialnego, wójtów, to niepokój o niż demograficzny, jaki od dłuższego czasu wchodzi na, no jest po prostu obecny z nami, prawda? Nigdzie nie wchodzi, on po prostu jest. I to jest efekt tego, że rokrocznie w okolicach lutego Kuratorium Oświaty zasypywane jest projektami uchwał intencyjnych o likwidacji małych placówek oraz delegacjami, które regularnie odwiedzają kuratora, prosząc o to, by wesprzeć działania o zachowanie tych placówek. Doskonale też Państwo wiecie, że zmiana ustawy o systemie oświaty, która miała miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku, pozwala jednostkom samorządu terytorialnego po zasięgnięciu opinii, ale niekoniecznie pozytywnej, zlikwidować szkołę małą znajdującą się na tym terenie, co nie jest rzeczą łatwą. Ja doskonale rozumiem sytuację, kiedy potrzeba dziecka, potrzeba rodziców w danej miejscowości odnosi się do placówek małych, pięćdziesiąt, czterdziestu paru uczniów, a koszty utrzymania znacznie wykraczające poza możliwości jednostek samorządu terytorialnego i ten brak spójności intencji jak gdyby doprowadza do sytuacji konfliktowych. Pani wojewoda też znajduje się wtedy w trudnej sytuacji, bo zaskarżane są uchwały i tu podejmowanie decyzji jest również niezwykle odpowiedzialną rzeczą. Proszę Państwa, żeby uniknąć tych sytuacji, a z danych, z danych liczbowych, jakie opracowało, opracował Urząd Statystyczny, wynika, że do roku dwa tysiące piętnastego będzie nas ponad, będzie nas, no nas, ponad pięćset tysięcy mniej urodzeń niż w chwili obecnej. To pięćset tysięcy, proszę przeliczyć to na jednostki klasowe.
I proszę Państwa, czyli te cztery zbiorniki plus te e, piętnaście odcinków rzek e, chronią czterdzieści dwa wsie, ochroniłyby czterdzieści dwa wsie, które, które znajduje się jeszcze, jeszcze jedno, bo to zadanie czterdzieści dziewięć końcówka. Mamy zadanie czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt, to są te zadania, które zostały zakwalifikowane, które są na terenie województwa lubelskiego. czterdzieści dziewięć to dotyczy zlewni Tanew, a pięćdziesiąt dotyczy to zlewni rzeki San. Czyli mamy siedemdziesiąt cztery miejscowości, dwanaście tysięcy sto trzydzieści trzy to jest powierzchnia chroniona, dziewięć tysięcy dwieście, ponad, ponad dziewięć tysięcy dwieście to są budynki chronione. Prawda, tu mamy sto jeden dróg, siedemnaście mostów i tak dalej, i tak dalej. To przeważyło na to, że te zbiorniki znalazły się. Bo to, słuchajcie, ekonomika decydowała o tym, nie tylko sens, cel, ale ekonomika zdecydowała o tym, że te zbiorniki się znalazły. No i oczywiście uwarunkowania przyrodnicze też, bo niestety Na tę ilość tych pięćdziesięciu skomasowanych zadań ekolodzy jest sto pięćdziesiąt konfliktów przyrodniczych z Naturą dwa tysiące.
Szczerze mówiąc, jak dobrze pójdzie, to w tym roku wały będziemy mieć załatwione. Dobrze mówię, panie dyrektorze, tak jest.
Tak, tak jest.
Czyli wały na Wiśle w Dolinie Janiszowej, to co należy do Janiszowskiej, to co należy do Górnej Wisły.
Janiszowskiej.
I wały wsteczne na Sannie udało się z progu. Myśmy temat wałów mieli załatwiony. W przyszłym roku zgłaszamy już zbiorniki. Taka jest kolej rzeczy, bo to mamy w programie. Jeśli chodzi o generalną politykę, tutaj finansowanie musi się znaleźć. Ja myślę, że ta tragedia, która się wydarzyła, te cztery wezbrania, o których pan dyrektor wspominał, zrobiły pewien jakby mentalność, zmieniły i podejścia do rzeki. Prawdą jest, że może nie wszystko się da zrobić od razu, bo to są środki finansowe ogromne, ale muszą się znaleźć takie pieniądze. Wszyscy potwierdzamy przecież, że później wydawać środki na skutki tej powodzi są jeszcze większe niejednokrotnie niż samo zabezpieczenie. Nie da się tego zrobić w ciągu krótkiego okresu, to musi być rozplanowane w czasie. Odnośnie Górnej Wisły jeszcze, bo tutaj w Biłgorajskim nas głównie to interesuje. Program jest do dwa tysiące trzydziestego roku, ale my ze swoimi inwestycjami zmieściliśmy się do dwudziestego, a więc wszystkie te zadania, które weszły, one mają być zgodnie z planem do dwa tysiące dwudziestego roku, a więc jesteśmy w pierwszej kolejności. Jeszcze jedna rzecz, za co przy okazji chcę, chcę pochwalić samorządowców z powiatu biłgorajskiego. I ja to mówię wszędzie, a już tam w Dolinie Opolskiej to powtarzam i odmieniam przez przypadki. Mówię, jedźcie w Biłgorajskiej i zobaczycie. Może nie jest taki idealnie, mam tu na myśli te spółki wodne, ale one są i one działają. Moi drodzy, tam nie ma spółek wodnych. Nie działa. Wszystkie rowy melioracyjne są pozarastane, tam są krzaki. Ta woda, która napłynęła w maju i w czerwcu w ubiegłym roku, ona się nie cofnęła. Ten grzyb, który pokazują media, że wychodzi na ściany, nawet jeśli odmurowany był, to dlatego, że ta woda nie spłynęła nigdy. Gdyby było suche lato, to ona by odparowała, ale lato było przekropne i ona nie ma czym spłynąć. Spółki wodne zostały zaniechane. Ja wiem, że tu każdy z nas powie, to nie jest zadanie własnej gminy. To jest prawda, ale jest jeden gospodarz, który musi troszeczkę widzieć perspektywicznie, który troszeczkę musi czuć, gdzie jest zagrożenie i jakie. I to, że te spółki, yy, panie dyrektorze, słyszy pan, co ja mówię? Spółki wodne w Biłgorajskim działają. Lepiej, gorzej, ale działają. I monitorujemy jako wojewodowie, by rządowe wsparcie było coraz większe.